Cześć! Witam na kanale WRPG. Ja jestem Amnelia i dziś porozmawiamy sobie o prezentach świątecznych dla fanów RPG. No więc twój kumpel ciągle opowiada o tym, że gra w Zew Cthulhu, twoja siostra co czwartek opowiada ci o czymś, co nazywa sesja RPG, a dzieci chcą pieniądze na kości? Okej, ja wam powiem, co możecie kupić dla fanów gier RPG. Jeśli z kolei siedzisz już w RPG-ach, to zostań, może coś fajnego cię zainspiruje.
Warsztat RPG.
Starałam się podejść do tematu dość poważnie, więc w linkach w opisie filmu znajdziecie konkretne przykłady o tym, co opowiadam, o tym, co się będzie pojawiało na ekranie. Będziecie mieć linki do konkretnych sklepów. Okej, no to na początek porozmawiajmy sobie o podręcznikach, czyli czymś, co w zasadzie jest takim dość oczywistym prezentem, ale jednocześnie może być bardzo trudnym. Bo nigdy nie wiesz tak naprawdę, czy osoba, którą chcesz obdarować, czy już ma ten podręcznik. Szczególnie jeżeli się na tym nie znasz. Oczywiście, najłatwiej będzie, jeżeli ktoś ci mówi, że chciałby mieć jakiś podręcznik, a ty stwierdzasz, okej, dobra, to ja go kupię. I tak oczywiście jest idealnie, ale to jest opcja, która pewnie rzadko się będzie zdarzać. Okej, no to załóżmy, że twój facet gra w D&D, czyli Dungeons and Dragons. No to niedawno wyszła taka przygoda. Zstąpienie do Avernusa po polsku. A właśnie, ważna rzecz, ja będę mówić tutaj o rzeczach, które raczej po polsku są wydane. Będzie to też całkiem fajny prezent dla osoby, która no jeszcze tego nie ma. A może twój facet chciałby zostać mistrzem gry? Gra w dedeki i chciałby zostać mistrzem gry. Okej. I teraz on ma tylko taki podręcznik. Player Handbook. To jest polski jakby, co? W każdym razie ma tylko ten podręcznik, chciałby zostać mistrzem gry. Okej, no to kup mu w takim razie podręcznik Mistrza Podziemi i Monster Manual i dzięki temu będzie mógł zostać mistrzem gry. Dobra, to może jakiś bardziej uniwersalny system. Może Savage Worlds albo Dungeon Worlds. A może gra już w te systemy? To poszukaj na stronie wydawców jakichś konkretnych dodatków, nowości, coś, co może go zainspirować. Albo ją. A może ma na półce taką wersję Savage Worlds? To kup mu taką. To jest fajna opcja, to jest stara wersja, to jest nowa wersja, nowa wersja jest fajniejsza, więc jeżeli już gra w tą, to proponuję spróbować w tą. A może chcesz zaskoczyć swoją drugą połówkę i zagrać z nim, ale boisz się, nie wiem, krępuje cię na przykład granie w gronie jego znajomych. Mam na to fajne rozwiązanie. Jeden moment. Jest to gra, która jest dla dwóch osób, więc To jest fajna opcja, żeby zacząć i żeby zaskoczyć. A może twoja druga połówka chce wprowadzić dzieci do RPG-ów, ale nie wiem, martwisz się tym, że dedeki, w które się zagrywa, są zbyt brutalne. No to proponuję Mausrittera. Jest to fajny system, który na pewno nada się dla dzieci. No dobra, ale może wróciliście, nie wiem, z wycieczki z Włoch i chcesz wprowadzić taki włoski klimat. Spoko, okej, nie ma żadnego problemu. Brancalonia. A może jest fanem mitologii greckiej? Super, Agon w takim razie. I od razu dodatkowe wyspy, bo czemu sobie żałować? Na koniec oczywiście moja totalna miłość, czyli Ostrza w mroku. To polecę każdemu w ciemno. Nie ma, kup, niech zagra, bo super. Mam jeszcze kilka innych fajnych systemów do polecenia, ale to w przyszłym roku, bo jeszcze nie wyszły po polsku, więc... Kostki, kosteczki, kostunie. Jaki fan RPG nie ma za dużo kostek? Kto nie ma za dużo kostek, niech pierwszy rzuci kostką. Dobra, najpierw wam pokażę kilka moich zestawów, bo je lubię i mogę się pochwalić. W każdym razie niestety nie wiem, skąd je mam, bo część kupiłam po prostu w sklepie stacjonarnym we Wrocławiu, który już niestety nie istnieje. Część dostałam z różnych okazji. Akurat ja nie mam zbyt wiele kości. Także tak. Zobaczcie, ja wam pokażę kilka różnych kostek. Kostki mogą być metalowe, mogą być takie zwykłe, mogą być takie maleńkie kosteczki, kostunie takie maleńkie. No i generalnie opcji jest dużo i naprawdę wybór kostek jest wow. Pokażę wam kilka teraz zestawów, które mi po prostu wpadły w oko i są ciekawe. O, a zobaczcie, te to już wam pokazywałam, nie? Ale te dostałam od Ariela na urodziny, więc jak widzicie, bardzo dobry prezent. A właśnie, mogą być też kostki do jakiegoś konkretnego systemu, więc jeżeli twoja druga połówka, czy osoba, którą chcesz obdarować, gra sobie w obcego, no to kup mu kostki specjalne do obcego. Okej, przejdźmy teraz do gadżetów. Jeżeli osoba, której chcesz coś podarować, ma już podręczniki i ma już kości, chociaż kostek nigdy nie jest za wiele, no to może jakiś fajny gadżet. Ja proponuję na przykład wieżę do kości. Wieże do kości to są całkiem fajne. Przede wszystkim fajnie wyglądają na stole i naprawdę opcji jest masa, jeżeli chodzi o wieżę do kości. Zresztą możesz nawet zrobić sobie sam taką wieżę. Wiadomo, robiony prezent jest często fajniejszy. Wieże do kości są specjalnie tak naprawdę zalecane, kiedy używasz K4. No bo K4 jest najtrudniej rzucić, najłatwiej jest oszukać na kościach. Więc wieże są naprawdę fajną opcją. Polecam też takie tacki do rzucania. Jest to szczególnie fajny gadżet dla osób, które używają metalowych kości, ponieważ metalowe kości niestety psują stoły. O, zobaczcie, a ta jest super dla fanów Cthulhu.
A słuchajcie, a może jakieś pudełko na kości? Na przykład takie, albo takie, albo może taki woreczek. Tylko weźcie pod uwagę pojemność. Jeśli chcecie dać komuś kości w ładnym pudełku, no to musi pomieścić tylko jeden zestaw, ale jeżeli chcecie dać komuś prezent taki, że tak powiem, większy, bo ktoś ma miskę kości i nie ma ich gdzie trzymać i trzyma je w związku z tym w misce. Tak spotkałam ludzi, którzy trzymają swoje kości w misce, no to może jakby weź pod uwagę, że musi zmieścić zdecydowanie więcej tych kości. Kolejny przydatny gadżet to jest siatka bitewna. Są takie, gdzie z jednej strony są kwadraty, a z drugiej heksy. Jest to fajny wybór pod tym względem, że no, jeżeli nie wiesz, w co ta osoba gra, no to i kwadraty, i heksy będą idealne. Tak może sobie wybrać to, czego tak naprawdę będzie używać. Nie zapomnij dorzucić do tego jakiejś gąbeczki czy szmatki do zmazywania i zestawu kolorowych pisaków suchościernych. Kiedy mamy już mapę, to na pewno przydadzą się jakieś znaczniki. Mogą być na przykład takie drewniane z oznaczeniami klasy i są naprawdę bardzo wygodne, też takich używam. Możecie też sobie wziąć takie na przykład uniwersalne znaczniki, które akurat w wersji czarnej mi się przede wszystkim kojarzą z przeciwnikami na planszy, ale można też je potraktować jako fuksy, punkty przeznaczenia, czy cokolwiek innego, co tam potrzebujecie. Znaczniki zawsze się przydadzą, jeżeli ktoś gra faktycznie przy stole. Dobra, teraz coś, co może jest dość nieoczywistego. Karty. Tak, w RPG-ach używa się kart i mogą to być takie zwykłe, takie całkowicie najzwyklejsze karty, które w kiosku kupicie albo na Allegro za złoty 99, albo są też takie specjalne, jak na przykład talia przygód do Savage Worlds, albo talia do Obcego. Wyobraź sobie, twoja dziewczyna opowiada ci, jak gra bardem i w ogóle i tak super się gra roleplay, pisze sobie piosenki w notatniku i potem je śpiewa na sesjach. Super! Tylko wkurza się strasznie, bo nigdy nie pamięta czarów i ma milion tych kartek z tymi czarami i w ogóle. I tak jest to niefajne. No to w takim razie kupię karty czarów barda. Idealnie, tylko pamiętajcie, to jest do dedeków tylko. Tylko do dedeków. Ja na przykład mam takie super karty paladyna i nie gram paladynem, dlatego że mam karty czarów paladyna. Nie. Gram paladynem dla konia. Nie pytajcie, skąd się to wzięło. Arod was pozdrawia. No i oczywiście pamiętajcie wybrać konkretną klasę, którą ten ktoś gra. Bo jak kupicie karty czarów barda, a ten ktoś gra paladynem, albo czarodziejem, czy zaklinaczem, to mu się to ni cholery nie przyda. Ale może sobie postawić na półce, będzie ładnie wyglądać. Dobra, na koniec coś, co mi wpadło w oko i jest to już bardziej około RPGowe, na same sesje się nie przyda, ale chodzi mi o biżuterię. Tutaj mi się w Two Towers rzuciło coś z pinki konkretnie. Zobaczcie, taka fajna z Cthulhu. Ja co prawda Cthulhu nie lubię, ale mogłabym taką nosić, jest naprawdę śliczna. Chociaż bardziej mi się podoba na przykład ta ze smokiem. Wiem, to nie jest gadżet stricte RPGowy, ale na koniec, jeżeli macie dziewczynę, którą chcecie obdarować, a naprawdę boicie się kupić podręcznika, kości czy cokolwiek innego, no to pomyślcie o czymś takim. Albo taki notes. Myślę, że to jest fajny i naprawdę uniwersalny prezent i tutaj nie trzeba się dużo zastanawiać, każdemu się przyda taki piękny notes. No a myślę, że też duża część dziewczyn będzie zadowolona z takiego prezentu. Nie jest on RPGowy, ale i tak jest śliczny. No i jest też, możecie wspierać polskie małe przedsiębiorstwa. Okej, no to już koniec. Chyba wyszło troszkę dłużej niż planowałam, no ale trochę tego jest. Mam kilka jeszcze pomysłów na prezenty dla osób, które grają przede wszystkim na żywo, ale jeżeli chcecie, mogę też zrobić prezenty dla osób, które grają głównie online. No i myślę, że w pandemii jest to całkiem fajny pomysł. No ale dajcie znać, czy w ogóle taki content będzie Was jeszcze interesował. Okej, no to na koniec jeszcze coś świątecznego. Mam dla Was konkurs. Do wygrania jest Agon oraz dodatkowe wyspy. Jest to prezent zasponsorowany przez wydawnictwo Stinger Press, także bardzo dziękujemy Tomkowi za udostępnienie tych egzemplarzy dla Was specjalnie. I teraz, co trzeba zrobić, żeby to wygrać? Wyobraźcie sobie świętego Mikołaja jako herosa. Opiszcie albo narysujcie, przedstawcie mi postać świętego Mikołaja, albo Rudolfa, a może Grincha jako herosa, albo choinkę <laughs> jako potwora. <laughs> Nie wiem, słuchajcie, generalnie zasada jest taka. Wybieracie jakiś mocno świąteczny element, który jest taki mocno osadzony w kulturze, tak? Mikołaj, Grinch, choinka, Rudolf, coś takiego mocno kojarzącego się ze świętami i przerabiacie mi to albo na herosa, albo na coś innego, na potwora, no w każdym razie słuchajcie, jeżeli znacie Agon, to super, jeżeli nie znacie, to obejrzyjcie film w opisie, który jest, bo Ariel kiedyś fajnie powiedział kilka rzeczy o Agonie. W każdym razie chciałabym dostać jakieś fajne historie Fajne rysunki. Konkurs trwa do 6 grudnia. Wyniki pojawią się w ciągu tygodnia u nas. Jak przesyłać zgłoszenia? Przede wszystkim na Facebooku. Czyli ja w opisie filmu wrzucę link do posta konkursowego. Tam wchodzicie i pod postem konkursowym wrzucacie po prostu odpowiedzi. Tam też znajdziecie regulamin konkursu. No i co? No i tyle tak naprawdę. Także ja Wam życzę powodzenia i ja naprawdę liczę na fajne historie, fajne pomysły na herosów. Także czekamy na to. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się ten materiał podobał. No i trzymajcie się. Hej!
Come dimenticare Brancalonia, stupida donna? O, najlepsze na święta Brancalonia, żebyście kupiliście sobie książkę Brancalonia i sobie to będzie najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek możecie sobie komukolwiek dać, bo to nie tylko jest książka, że podręcznik, że sobie pogracie w kości jakieś rzeczy, się poubieracie w elfy czy coś. Nie, nie. Brancalonia nauczy was przeżycia w takim trudnym świecie, jakim jest Brancalonia. To was nauczy Brancalonia, a nie jakieś kości sobie będziecie kupować. Co wy zrobicie z kośćmi? Obronicie się? Nie. A Brancalonia jest ciężka, nie zabijecie. Tyle powiedziałem ja, Luigi.